Cześć, na tym filmie opowiem Wam o sentymencie twardym i miękkim, bo na pewno znacie sentyment risk on i risk off, czyli kiedy rynek jest chciwy i kiedy rynek się boi lub jest niepewny przyszłych wydarzeń. A więc <clears throat> czym się różni sentyment twardy od miękkiego? Twardy sentyment to taki, który jak się coś wydarzy, to utrzymuje kierunek ruchu ceny powyżej jednego dnia. Przykładem najbliższym może być przykładowo Brexit czy COVID-19, jak wybuchła pandemia, zmiana polityki banku centralnego przykładowo. Z kolei miękki sentyment to taki, który będzie trwał kilka godzin lub mniej niż jeden dzień, jedną sesję, może dwie. Czyli na przykład wyszły jakieś dobre dane, no rynek stwierdził, no fajnie, że fajnie, no to kupujemy dzisiaj dolara. Ale do popołudnia czy tam do jutra zapomnimy już o tym i będziemy żyli kolejnym sentymentem, kolejnymi newsami. I tutaj mam na ekranie obok sobie ściągę zrobioną i powiem Wam, co według tego, co mnie nauczono, wprowadza ten sentyment twardy. Wprowadza to m.in. takie dane jak inflacja, dodatkowo rynek pracy dane oraz PKB, czyli produkt krajowy brutto, GDP z angielskiego oni to oznaczają, Gross Domestic Product. No i te dane przeważnie wprowadzają risk, nie risk on, tylko ciężki, twardy sentyment. Czyli kiedy coś takiego się pojawi, a akurat bank centralny ma napisane w swoim ostatnim oświadczeniu, że będzie się bacznie przyglądał akurat takimi i takimi danymi, to ten twardy sentyment może się utrzymać, bo na przykład mamy dobre dane z rynku pracy i bank centralny mówi, będziemy się temu przyglądać, jeśli dane będą dobre, no to zamierzamy podnosić stopy procentowe. I tak, wychodzą dane, okazuje się, że są świetne, jest fajnie i rynek już myśli do przodu. No to skoro dane były dobre, to bank centralny będzie chciał podnieść stopy, więc możemy zacząć kupować z wyprzedzeniem już na przykład dolara amerykańskiego, bo dane były dobre. No to jest taki przykład. No i tak mniej więcej wygląda ten twardy sentyment. Na przykład jak wybuchła pandemia COVID, to wszyscy zaczęli obniżać stopy procentowe, indeksy spadały i tak dalej. To też był właśnie przykład twardego sentymentu. Wydarzyło się coś, co przełożyło się na rynek w dłuższym okresie czasu niż jeden dzień.
Z miękkich sentymentów można wymienić na przykład, jak pojawiły się jakieś dane, lepsze, gorsze. No, rynek popatrzył, no fajnie, że fajnie, kupujemy na dzisiaj, a do końca dnia oddajemy to, bo w sumie to nic nie zmienia w większej perspektywie. Na przykład dobre dane były z PMI przykładowo, ale z większej perspektywy na przykład bank centralny na to nie patrzy, rynek na to nie patrzy, spekulanci na to nie patrzą. No fajnie, że były fajne dane, ale na dłuższą metę, większy obraz to niczego nie zmienia. Tak samo jak pojawiły się na przykład dobre dane PMI z funta brytyjskiego i w tle jest Brexit. I Brexit przysłania te dane PMI już raz czy dwa, <laughs> no pewnie więcej to widziałem. Jak przykładowo pojawił się o 10:30 PMI dawno temu, a premier May, wtedy jeszcze była May, zamiast Johnsona wyszła i tam powiedziała coś na temat Brexitu. I była taka sytuacja, że PMI były słabe, ale to, co powiedziała premier May na temat Brexitu, pchał funta do góry, nie było rozmowy w ogóle o sprzedaży funta. I to jest, myślę, takie objaśnienie mniej więcej, jak ten twardy sentyment wygląda, jak go zidentyfikować. No tak jak mówię, te dane, na które patrzy bank centralny, większa perspektywa trzeba nabrać, na przykład co rządzi teraz funtem brytyjskim, na przykład jest Brexit. Jeśli negocjacje się nie udadzą, to funt będzie tracił. Jeśli negocjacje zostaną przełożone i będziemy negocjować dalej, funt powinien zyskiwać, bo to jest większa perspektywa. Na tym się koncentruje rynek, to właśnie obchodzi funta w tym momencie, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych jest Rezerwa Federalna, która stwierdziła jakiś czas temu, że stopy procentowe zostaną na takim poziomie jak są, będą uważnie obserwować przebieg epidemii i teraz dolarem amerykańskim rządzi to, czy będzie kolejny stimulus bill, czy republikanie dogadają się z demokratami i w końcu uda im się coś uzgodnić na temat wsparcia dla gospodarki i dodatkowych pieniędzy, czy też nie. I to jest większa perspektywa dla dolara. I dodatkowo jest jeszcze to zdrowie prezydenta Trumpa, ale na dzisiejszych newsach, z tego co patrzę, no to znowu mieszane. Wychodzi dzisiaj, nie wychodzi dzisiaj z tego szpitala, wraca do Białego Domu, nie wraca, ja tam nic nie wiem, jeden mówi. No rynek się tym na walutach obecnie nie przejmuje, czy w końcu prezydent Trump wróci, czy nie wróci.
No ale gdyby, nie daj Boże, zmarł, czy coś takiego, no to kto wie, jakby zareagował rynek. Czy włączyłby się risk off i dolar zacząłby tracić, no bo co teraz? Przejmie Biden jego od razu stanowisko, a co zrobi Biden? I taka niepewność dla dolara. Myślę, że to będzie chyba wszystko na chwilę obecną. Jeśli macie jakieś pytania, może coś nie domówiłem do końca, lepsze jakieś przykłady byście chcieli na temat twardego sentymentu, jeszcze zerknę, spauzuję na chwilkę wideo, zerknę, co tam jeszcze miałem napisane na ściądze do twardego sentymentu i dodam coś za chwilę. A więc takie krótkie, szybkie streszczenie zrobimy. To twardy sentyment jest bardziej użyteczny dla swing traderów, którzy chcą zobaczyć w dużej perspektywie zmianę na rynku i wykorzystać to, trzymając pozycję kilka dni, tydzień, miesiąc i tak dalej. Co do tego należy, to będzie właśnie dane, na które patrzy bank centralny, czyli zmiana w polityce banku centralnego. Na przykład cały czas mówili: pożyjemy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy i tym razem jak wyszło na przykład RBNZ czy RBA, Australijski Bank Centralny, wyjdzie, jak to się nazywa, minutki czy oświadczenie banku centralnego i stwierdzą, że no jest świetnie i pokonaliśmy COVID-a i tak dalej, więc pewnie teraz poczekamy, zobaczymy, albo będziemy podnosić nawet stopy procentowe. To wtedy będzie duża zmiana właśnie i to powinno pomóc utrzymać dolara australijskiego w kupnie przykładowo na kolejne kilka dni czy na dłuższy okres czasu, w zależności od tego, co się dzieje ogólnie na rynku, na świecie. Do tego jeszcze taki hard sentiment, taki twardy sentyment to może stworzyć przykładowo wybory w USA, które też, tak jak było z Trumpem, że niby przegrywa, przegrywa z tą Clinton i w końcu wygrał z tą Clinton i dolar amerykański na początku tracił chyba zaraz po wyborach, bo była akcja kupuj plotkę, sprzedawaj fakty, czy zaskoczenie było dla rynku, a później się otrząsnęli, no fajnie, że Trump wygrał, zobaczymy, będzie dobrze i kupowali USD, jak się nie mylę, i S&P 500 rósł jak szalony też, i inne indeksy amerykańskie. Co jeszcze mogłoby posłużyć za twardy sentyment?
Za twardy sentyment mogłoby jeszcze posłużyć właśnie te dane na przykład, na które patrzy bank centralny, one wypadły świetnie. Bank zaczyna się przymierzać do podwyższania stóp procentowych, coś tak na ten styl. Wyprzedzamy myślenie ludzi w banku centralnym. Na przykład mówią, że spodziewamy się na, nie wiem, że będzie lepszy rynek pracy danych. Wszyscy patrzą na rynek pracy, no jest świetnie, no to pewnie bank będzie podnosił stopy procentowe, czy tam jakieś inne dane. Co jeszcze mogłoby być? No polityka, tak jak mówię, jeszcze mogłaby, tak jak te wybory w USA, czy Brexit mógłby działać dla funta. Jeśli nie wyjdą bez umowy, no to będzie długotrwałe spadki na funcie względem innych walut pewnie, a jeśli znowu przedłużą negocjacje, żeby się jednak dogadać, no to powinniśmy rosnąć. A jeśli uda im się wyjść w końcu z tą umową, no to funt powinien zyskiwać, a bank centralny pewnie zmieni swoje nastawienie. Poczekamy, zobaczymy. To są takie przykłady właśnie twardego sentymentu. A miękki sentyment to tak jak wspominałem, takie dzisiaj kupujemy, dobry news na dzisiaj, ale w większej perspektywie rynku, tak jak patrzymy z większej perspektywy na rynek, no to nie zmienia to tego większego spojrzenia na walutę, na przykład na USD, że wyszły lepsze ISM dane, czy jakieś inne dane, ADP, czy cokolwiek i no fajnie, że wyszły lepsze, nie, ale tak naprawdę to bank centralny na to nie patrzy, więc nie zmieni polityki, bo nie patrzy na te dane i tak można by wymieniać. No, mam nadzieję, że się filmik podobał, coś się nauczyłeś i jeśli masz jakieś pytania, no to pisz w komentarzach, jakieś sugestie w komentarzach. Jeśli Ci się podobało, daj suba. Jeśli wiesz, znasz innego tradera, który byłby zainteresowany tym, co mam do powiedzenia, to podeślij mu link do kanału, <laughs> może się zainteresuje i zasubskrybuje. <laughs> No i na chwilę obecną to chyba będzie wszystko. Dodam w najbliższych dniach, myślę, jakieś przykłady najlepiej, żeby się pojawiły na temat kupuj plotkę, sprzedawaj fakty, bo tak z historii omawiać to tak nie bardzo mi się uśmiecha, a wolałbym właśnie na bieżąco, że coś się pojawiło na rynku i przedstawiam, co było przed, co było po i jak to zadziałało. No, do zobaczenia, do następnego razu.